No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku nasz przyjaciel Wojtek zabierze Was do salonu NIO w Berlinie. Jest to pierwszy odcinek nakręcony przez jednego z naszych partnerów, całkowicie bez mojego udziału. Także tym bardziej oglądajcie.
Cześć, jesteśmy w Berlinie dzisiaj na Superchargerze, pewnie go znacie, w centrum Berlina, w takim kompleksie różnych firm związanych też z elektromobilnością, ale nie tylko. Bardzo fajne miejsce, biznesowe takie, są też restauracje, można sobie coś tu zjeść, odpocząć <clears throat> w czasie ładowania oczywiście, tak, bo to bardzo dużo czasu zajmuje. A tak na serio, wiadomo, że to jest Supercharger drugiej generacji, moc maksymalna 250 kW, także idzie szybko. Sporo aut się już tu dzisiaj przewinęło. Dzisiaj od paru minut, bo stoję tu z 10 minut, a po prostu podjeżdżają, odjeżdżają auta. I proszę bardzo, mamy Toyotę Mirai, auto na wodór. Tutaj niedaleko jest też stacja tankowania wodoru, a obok Toyoty ciekawostka. Słuchajcie, jest to Mercedes GLC, znany z naszych ulic, ale jest to auto również napędzane wodorem. EcoPower F-Cell. Jestem ciągle w tym samym kompleksie, gdzie Supercharger. Przemierzam tutaj uliczki, przyglądam się autom, przyglądam się stacjom ładowania. Tutaj, jak widać, mamy taką większą, można powiedzieć, hub. To są ładowarki AC, czyli punkty ładowania, nie ładowarki oczywiście. Mamy tutaj dach, na którym jest oczywiście założona fotowoltaika. No i można sobie tu przyjechać, naładować auto w czasie pracy. Pracuje tu sporo osób, więc pewnie przyjeżdżają sobie, wstawiają to auto, ładują i mają naładowane po pracy i mogą spokojnie wracać do domu. Jestem teraz na parkingu Gleisdreieck. Jest tu Supercharger, 20 stanowisk. Oczywiście wszystkie drugiej generacji, przepraszam, trzeciej generacji, czyli 250 kW na słupek. Jedno z najbardziej reprezentacyjnych miejsc w Berlinie, samo centrum, Kudamm, i mamy tutaj salon NIO. NIO, chiński producent aut elektrycznych. I już przed salonem stoi flagowa limuzyna NIO ET7. Auto porównywane stylistyką do modelu S Tesli. Dosyć podobne, podobną też technologię. Ma widać kamery w kierunkowskazach, ale pewna nowość, kamery też na dachu. Ciekawe, jak to się sprawdza, na przykład w polskich realiach, czy to się nie brudzi.
Jestem w salonie, no i od razu z grubej rury. Mamy tutaj w zasadzie prototyp NIO EP9, znany z rekordów na Nürburgringu, najszybsze auto elektryczne. No niestety czasu nie przytoczę, bo nie pamiętam, ale na pewno było bardzo dobry. Auto wygląda kosmicznie. Tu mamy flagowca, czyli ET7, limuzyna wielkości Tesla Model S, gniazdo ładowania CCS. Auto się akurat ładuje, podładowuje pewnie. 94% baterii mamy i zasięg przy 94% 479 km. Zaraz zajrzymy do środka, obejrzymy, jakie są materiały. Ciekawostka, bo oprócz tego, że mamy kamerę w kierunkowskazie, kamera znajduje się też w lusterku. Także jakby zdublowana wizja w bok. Oprócz tego to, co już wcześniej pokazywałem, ciekawe to jest rozwiązanie. Czyli na rogach dachu z jednej i z drugiej strony mamy po kamerce i na środku, ciężko powiedzieć, ale podejrzewam, że jakiś lidar albo coś w tym stylu. W środku auto prezentuje się podobnie jak większość elektryków znanych nam na rynku. O, tutaj nawet zauważyłem, że migają do mnie jakieś diody podczerwone, zapewne sprawdzające aktywność kierowcy. Mamy przed sobą ekran, na którym zapewne jest prędkościomierz w czasie jazdy, podobnie jak na przykład Tesli. No i podobny ekran na środku. Nawet rozwiązania tutaj zastosowane są nam znane z innych aut. Materiały w środku wyglądają na bardzo fajne. To coś, co pokrywa górną część deski. Ciężko mi powiedzieć, co to jest, czy to jest jakieś tworzywo sztuczne, czy alkantara. Wygląda fajnie, nie odbłyskuje. Poniżej jest coś, co imituje drewno, a następnie poniżej mam bardzo mięciutki plastik, także materiały z najwyższej półki. Ciekawostką jest lewarek zmian biegów. Wygląda w ten sposób. Pyk, pyk. System w NIO jest na tyle podobny do Tesli, że praktycznie wsiadając czuję się tu jak u siebie w aucie, chociaż chciałoby się powiedzieć w domu. Podobne funkcje w podobnych miejscach, także dla kogoś, kto już jeździł wcześniej Teslą, przesiadka do NIO nie będzie stanowić żadnego problemu. Pozwoliłem sobie tu zmienić język na angielski, bo w niemieckim aż taki biegły nie jestem. Wszystko to wygląda mniej więcej tak samo jak w Tesli. Z ciekawostek mamy tutaj taką główkę. To jest taki asystent głosowy Nomi. Nie wiem, czy działa w innych językach niż w chińskim. Być może. Próbowałem z nią zagadać po angielsku. Nie odpowiada. Nawet możemy Nomi poprosić o wspomaganie. Nomi Pilot.
Funkcje znane z Tesli, czyli funkcja ciągnięcia przyczepy, funkcja tow hitch, czyli to jest prawdopodobnie wysuwany hak. Aha, elektrycznie, no to świetnie. To jest świetna funkcja, w Tesli tego nie ma. Ja tak będę porównywał do Tesli, bo Teslę znam, Teslą jeżdżę. No i chyba to auto ma być z założenia konkurentem dla Tesli, więc tak chyba najłatwiej to będzie wszystko zestawiać z sobą. W odróżnieniu od Tesli Model S jest sedanem, czyli ma pootwieraną klapę, ale bez szyby, przez co otwór załadunkowy jest nieduży. Natomiast sam bagażnik jest już naprawdę spory, chociaż taki dosyć głęboki. Myślę, że trzy takie spore walizeczki tu wejdą i co ciekawe, mamy tutaj również przejście na narty. Zaraz zobaczę od środka, jak to wygląda. W tylnym rzędzie mamy też ekranik do obsługi klimatyzacji i nie tylko. Możemy sobie tutaj muzyczkę puszczać. No już się zgubiłem, a tu jest home. Dobra. Możemy też sobie ustawić podgrzewanie siedzeń i masaż. Różne funkcje masażu, także świetna sprawa. Masaż w fotelach samochodowych zazwyczaj występuje w klasach premium, a z tyłu to już jest zupełna rzadkość, a tutaj jest. Nie każdy to potrzebuje, ale jak ktoś by chciał, proszę bardzo. Możemy też podgrzać siedzenie, możemy też włączyć wentylację. Świetna sprawa. Tylny podłokietnik składany, a w podłokietniku mamy uchwyty na kubki, miejsce na przechowywanie rzeczy, port USB-C do ładowania, także taki standard. No i oczywiście za podłokietnikiem mamy klapkę, którą się jakoś otwiera. O, w drugą stronę. I możemy tutaj włożyć narty. Niestety snowboard tędy nie przejdzie tak na moje oko. Jest dosyć mały otwór. Pan tu uruchomił funkcję Nomi po niemiecku, a więc działa. Salon NIO to nie tylko auta wystawione w przestrzeni, to jeszcze coś więcej. Spójrzcie tam. Nazywają to forum. Przynajmniej tak zrozumiałem. Jest to takie miejsce, gdzie można na przykład dokonać prezentacji jakichś nowości, na przykład nowego modelu czy upgrade'u software'u, ale nie tylko. Jest to miejsce, gdzie można odpocząć. Są tu kanapki, kanapy w sensie. Jest tu stół do ping-ponga, piłkarzyki, czyli stworzona taka atmosfera odpoczynku i aktywności.
Idąc dalej, mamy kolejne pomieszczenia, gdzie można się zrelaksować. To jest raz, że takie pomieszczenie, gdzie się dokonuje różnych prezentacji. A może się tu wydaje też auta, kurczę, zgaduję tylko. No i oczywiście <laughs> jeszcze poczęstunki, aby komuś było mało. Obsługa w salonie jest bardzo miła. Zaproponowano mi oczywiście na wejściu kawę, herbatę, jakąś przekąskę. Na razie chodzę, podziwiam, oglądam. A tu macie to, o czym mówiłem wcześniej, czyli rekord na Nürburgringu w wykonaniu EP9. Mamy tutaj model EL9, jest to SUV, ale nie jest to topowy SUV. Topowego niestety w salonie nie ma, szkoda, bo chciałem go obejrzeć. Topowy SUV ma baterię o pojemności 150 kWh, tu mamy setkę. No i poza tym z zewnątrz wszystkie te modele są dosyć podobne do siebie, spójna stylistyka. Ta sama technologia, jeśli chodzi o systemy autonomicznej jazdy, czyli kamerki w błotniku, lusterku i na dachu oraz w tylnej części auta. Wysuwane klameczki. Wszędzie gdzieś już to wszystko widzieliśmy. Ale całość robi bardzo dobre wrażenie. Musiałem sprawdzić, czy drzwi mają dociąg. Oczywiście mają. Także tak, premium jak najbardziej. Wnętrze praktycznie, no może nie identyczne, ale bardzo podobne z tym, co widzieliśmy w modelu ET7. Podobne materiały. To ciągle mnie zastanawia, co to jest. Czy to jest jakiś plastik, czy to jest alcantara. Bardzo ciekawy materiał. No ten plastik już jest twardy, ale poza tym wszystko jest miękkie. Maskownice głośników, też wyglądające na metalowe. Konsola jest trochę wyższa, bo to jest SUV. Spytałem o obsługę Nomi, już wiem, że trzeba do niej zagadać, ponieważ jest system ustawiony na niemiecki, więc <clears throat> uwaga, halo Nomi.
Ich habe dich akustisch nicht verstanden.
Ja, jawohl.
Könntest du wiederholen?
Oczywiście nie zrozumiała <laughs> nic dziwnego. <clears throat> Mój angielski i niemiecki jest bardzo słaby, ale jakkolwiek <clears throat> zareagowała, czyli wiedziała, że do niej powiedziałem. Zaraz spróbuję przestawić na angielski. Zobaczymy co. Od razu uprzedzając pytanie, nie, polskiego języka nie ma. Widać, takie języki są tutaj: niemiecki, angielski, duński, holenderski, tudzież niderlandzki, norweski i szwedzki. Bagażnik modelu EL7 jest potężny, jak to w SUV-ach często bywa. Nie ma problemu, że szyba się nie otwiera, tak jak w sedanie.
Mamy tutaj wyjście 12 V, lampeczka, haczyki, o, miejsce na roletę, a więc jest też roleta. Jest też możliwość przestawienia półki wyżej bądź niżej, teraz jest w niższym położeniu. Natomiast niestety w ten sposób nie przewieziemy nart, bo nie ma tutaj klapki. Trzeba by złożyć jedną półkę. Wraca naprawdę niezłe wykończenie auta, w sensie równe szczeliny, ładnie odlane plastiki, wszystko ładnie spasowane, ładne uszczelki, nie ma jakichś nadlewek, tak jak to możemy spotkać w Tesli czasami. Wszystko tu ładnie pasuje. Można powiedzieć auto premium. Przyjrzałem się tu jeszcze raz kamerą, więc mamy jedną kamerę z jednej strony, drugą z drugiej, po środku też ten radar, ale tu jeszcze mamy za szybą dwie kamery. Teraz to słabo widać, bo się odbija, o, tutaj w tym momencie. Także kamer jest naprawdę bardzo dużo. System ogólnie nazwany ADAS, czyli system autonomiczny, podobno działa rewelacyjnie. No niestety nie jeździłem, nie miałem okazji się o tym przekonać. Bardzo fajny tutaj ta część środkowa, podłokietnik na tylnej kanapie. W zasadzie jedna rzecz mi się tu spodobała bardzo, bo chciałem porównać z tą w modelu ET7 i jest wszystko bardzo podobnie. Czyli mamy podłokietnik, tu mamy jakieś miejsce na odłożenie telefonu, USB-C. No ale patrzę, że nie ma uchwytów na kubki, ale niestety się myliłem, albo stety. Mamy tak rozkładany zagłówek, który tworzy nam podpórkę i są uchwyty na kubki, proszę bardzo. Wszystko przemyślane. Pod sufitce z tyłu zaciekawiło mnie takie otworki, być może jest to mikrofon oraz coś, co jest pewnie głośnikiem. Być może osoba, która tu siedzi, może rozmawiać przez system głośno mówiący telefonu, albo na przykład rozmowa między pasażerami jest dzięki temu łatwiejsza, bo nie trzeba podnosić głosu. Jak zapewne wiecie, NIO wyróżnia się tym, że posiada własne stacje wymiany baterii. Polega to na tym, że podjeżdżamy na taką stację, auto jest dokowane, następuje wymiana baterii na naładowaną. Dzięki temu ten proces trwa około paru minut. Nasza podróż nie jest skrócona przez zatrzymywanie się na ładowanie. Można podróżować tak jak autem spalinowym.
W podsumowaniu zaprezentowanego przez Wojtka materiału chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę przede wszystkim, że osoby związane z naszą firmą zaczynają nagrywać samodzielne materiały, gdyż zdecydowanie rozszerza to nasze możliwości i horyzonty. Dodatkowo, powołując się na to, co zostało tam pokazane, mogę powiedzieć tylko tyle, że motoryzacja w wydaniu elektromobilnym rozwija się bardzo dynamicznie, przybywa producentów, zaczyna nasilać się konkurencja pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami i tak naprawdę chyba wychodzi z tego, że to będzie główna oś konfliktu, jeżeli chodzi o rozwój elektromobilności i główny spór, może nie tyle co spór, ale główna oś walki o rynek.
Także zobaczymy, jak się to rozwinie. Na razie wygląda na to, że Chińczycy bardzo mocno wcisnęli pedał gazu w tym temacie. Także cóż mogę powiedzieć? Dziękuję Wam za to, że jesteście z nami. Oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie i wspierajcie nasz kanał.